Zespoły z miejsc drugiego do siódmego dzielą zaledwie 4 punkty. Kto ma największe szanse na Mistrzostwo Polski, a kto na europejskie puchary? Siemano, witam Was na moim kanale. Pora na aktualizację dotyczącą potencjalnego mistrza Polski i zespołów, które powalczą w europejskich pucharach w przyszłym sezonie. Jeżeli jeszcze nie oglądałeś filmu o zespołach, które walczą o utrzymanie, to oczywiście zapraszam Cię, co możesz zrobić też po tym filmie. Natomiast no, wciąż tam niewiele się zmieniło, także no, ten film nadal jest aktualny, a dzisiaj bierzmy się za te zespoły z topu. Pójdziemy oczywiście znanym i lubianym kluczem według 5 kategorii, które Wam przypomnę. Pozycja i punkty, forma na wiosnę, trudność przeciwników, czy przeciwników mają u siebie, czy na wyjeździe oraz zdobyte punkty z przeciwnikami w rundzie jesiennej. Zostały 4 kolejki, 12 punktów do zdobycia, a więc na początek zobaczmy sobie, jak w ogóle wygląda ta górna tabela Ekstraklasy. Liderem Jagiellonia Białystok z 56 punktami, która mogła już mieć 58, gdyby Marczuk trafił w doliczonym czasie gry, no ale wiadomo, takie gdybanie to raczej jest bez sensu. Za nimi Lech, który też stracił punkty z 52 oczkami, poniżej Górnik 51, który awansował na podium, Śląsk, który z niego spadł po porażce z Ruchem, dalej Legia 50, Raków 49 i Pogoń 48 punktów. Analizę zaczniemy więc od najniższego miejsca, czyli oczywiście od siódmego, a więc chodzi o Pogoń Szczecin. Ich szanse na Mistrzostwo Polski są już bardzo małe, ale wciąż na europejskie puchary i to niekoniecznie drogą ligową, bo oczywiście w czwartek zagrają w finale Pucharu Polski. Pogoń ma 48 punktów, do Jagiellonii traci 8 oczek, ale w moim odczuciu myślę, że ta szansa na Mistrzostwo Polski została zaprzepaszczona w ostatniej kolejce, bo jeżeli chce się zostać mistrzem Polski, to trzeba też swoich rywali lać. I właśnie nie udało się tego zrobić w Białymstoku. Sami są sobie winni. Na wiosnę Pogoń jest w czołówce zespołów walczących o najwyższe cele, ale niczym się tam nie wyróżnia, bo zdobyła 18 punktów. To jest średni wynik, jak sami później zobaczycie, niektórzy mają 17, niektórzy 19, no tylko Górnik się wyróżnia, bo no zdobył tych punktów najwięcej, a reszta no jest po prostu średnia. Zobaczmy więc na ich pozostałych przeciwników i oceńmy ich formę na podstawie rundy wiosennej. U siebie mają zawsze groźną Puszczę, która od 6 meczów jeszcze nie doznała porażki. Poza tym Pogoń u siebie zdobyła mniej punktów niż na wyjeździe, bo 23 do 25. Oprócz tego wyjazd na Raków, Stal i na koniec u siebie bardzo trudny przeciwnik, oczywiście najlepszy zespół wiosny, a więc Górnik Zabrze. Obawiam się więc, że w ich przypadku mogą być ciężary, jeśli chodzi o europejskie puchary, jeżeli nie wygrają Pucharu Polski z Wisłą Kraków. Pozycja i punkty więc na minus, forma na wiosnę średnia, porównując do przeciwników, trudność też na minus, bo jednak 2 na 4 mecze z mocnymi rywalami. Przeciwników w walce o najwyższe miejsca mają i u siebie, i na wyjeździe, także różnicy nie ma. Punkty z przeciwnikami w rundzie jesiennej zaledwie 4, więc no to naprawdę nie wróży fajerwerków.
Wydaje się więc, że Puchar Polski dla Pogoni Szczecin jest najłatwiejszą drogą do europejskich pucharów, bo bądź co bądź grają przecież tam w finale, ale z pierwszoligowcem. I to jeden mecz. A tutaj mają 4 mecze i rywalizację jeszcze z innymi zespołami, które walczą o europejskie puchary, więc no którykolwiek z nich nie będzie dobrze punktował, no to już Pogoń wtedy będzie mieć problemy, tym bardziej, że ma też trudne mecze. Miejsce szóste, Raków Częstochowa. Oni zdobyli w tym sezonie 49 punktów, tracą więc 7 do Jagiellonii Białystok, a na wiosnę zdobyli ich 17, czyli wynik po prostu średni. Natomiast tracą do Białystoczan 7 punktów i to jest klucz, ponieważ w bezpośrednim starciu są po prostu lepsi. Najpierw wygrali z nimi 3-0, później przegrali w Białymstoku 4-2, 2-4 w sumie. Więc w tych bezpośrednich starciach są lepsi, także jeżeli jakimś cudem dogoniliby Jagiellonię Białystok i mieli tyle samo punktów, no to byliby po prostu wyżej w tabeli. Ale czy tak się wydarzy? No niekoniecznie, ponieważ no nawet gdy patrzę w ten terminarz, no to są we mnie dwa wilki. Pierwszy pamięta, że Raków na stadionie Cracovii nie wygrał od kwietnia 2021 roku i że 2 lata temu to w Lubinie Raków stracił szansę na Mistrzostwo Polski. No a drugi mówi, że najważniejszych rywali w walce o europejskie puchary, czyli Pogoń Śląsk, mają u siebie. Poza tym Śląsk jest przecież najgorszą drużyną ligi na wiosnę. W każdym razie Raków u siebie punktuje zdecydowanie lepiej niż na wyjazdach. No dopiero niedawno doznali pierwszej porażki w meczu z Górnikiem. W kontekście mistrzostwa strata 7 punktów jest duża, także minus. Forma na wiosnę 17 punktów, średniawa. Przeciwnicy są właśnie zrównoważeni, można w tych meczach wygrać, no ale jak pamiętacie historyczne starcie, no to równie dobrze mogą w tym Krakowie czy Lubinie stracić punkty. Punkty z przeciwnikami również średnio 6 punktów, czyli połowa możliwych. No taki wynik raczej europejskich pucharów nie da, więc trzeba z tego wycisnąć coś więcej. Raków ma moim zdaniem duże szanse, żeby się załapać do europejskich pucharów, no ale kwestia jest tego, czy już się ogarną, ponieważ oni tracą tylko 4 punkty do Europy, no 3 punkty do Lecha i 2 do Górnika, także to jest wszystko przestrzeń jednego meczu. Jeżeli komuś powinęłaby się noga, no to Raków by ich mógł dogonić, a może nawet i przegonić. Także w moim odczuciu z tego składu, co mają, to powinni naprawdę na koniec wycisnąć zdecydowanie więcej, no co najmniej te europejskie puchary i wydaje mi się, że stać ich na to. Muszą to rozpocząć już w Lubinie. No zresztą też zauważcie, że Zagłębie potrafiło stracić nawet 3 bramki z Radomiakiem Radom, także też nie chciałbym, żebyśmy traktowali ten mecz właśnie tylko i wyłącznie na podstawie tam meczu sprzed 2 lat, w którym Raków stracił szansę na mistrzostwo. No nie, no liczy się jednak to, co się dzieje teraz, a teraz Zagłębie również nie jest w jakiejś najlepszej formie, szczególnie jeżeli popatrzymy na ich defensywę. No ostatnio udało się wygrać z tym Radomiakiem, ale tak jak mówiłem, 3 gole stracone, no to jednak zwiastuje, że Częstochowianie mogą się z nimi uporać, więc wydaje mi się, że jeżeli zaczną już w Lubinie, to może się skończyć tak, że no potem już wygrają wszystko do końca, ale to możemy sobie tylko przewidywać. Natomiast pamiętajmy, że rywale nie śpią i jest jeszcze jeden, który również europejskimi pucharami by nie pogardził.
Legia Warszawa, czyli oczywiście czas na klub, który jeszcze niedawno w trakcie sezonu zmienił trenera, Kosta Runjaić został zwolniony, teraz jego obowiązki przejął Gonzalo Feio i dopiero ostatnio wygrał swój pierwszy mecz, ale plus jest taki, że od 6 meczów Legia jeszcze nie przegrała. Legia ma 50 punktów, a więc jedno oczko więcej od Rakowa, które zresztą też zdobyła właśnie na wiosnę, także jest w tej tabeli wyżej od nich na rundę wiosenną, ale to i tak te różnice są takie, jak już wspominałem. A Legia ma też przed sobą w sumie to łatwych rywali, ale tak jak też wspominałem, ostatnie 6 meczów myślę, że to jest dla nich na pewno motor napędowy, ponieważ nie przegrali. 3 zwycięstwa, 3 remisy, więc 12 punktów na 18 możliwych naprawdę nie jest źle, więc wydaje mi się, że Legia Warszawa ma taki terminarz, że spokojnie mogłaby wszystkie te mecze już do końca wygrać, chociaż oczywiście mają tam na przykład Lecha Poznań, do czego zaraz przejdziemy, ale nawet jeżeli patrzycie na formę Lecha, no to szału naprawdę nie ma. Wydaje mi się, że no okej, no takie 9 punktów przy tym terminarzu powinno być obowiązkiem, a jeszcze mają do tego właśnie bezpośredniego rywala, z którym punkty dobrze byłoby urwać. Wydaje mi się więc, że droga do europejskich pucharów dla Legii jest najłatwiejsza, a może gdyby Jaga zaczęła teraz tracić punkty, to jeszcze byłaby szansa na mistrzostwo. Może, ale gdyby tylko bezpośrednie starcia były na korzyść Legii, a tak wciąż są na korzyść Jagiellonii, także no musiałaby naprawdę Jagiellonia zacząć tracić te punkty hurtowo, żeby jeszcze Legia mogła się tam na mistrzostwo załapać. Pozycja i punkty, średnio dystans 2 meczów do mistrzostwa i jednego do pucharów jest moim zdaniem niezłą pozycją startową. Forma na wiosnę plus 18 punktów, nic specjalnego, ale plusika daje za ostatnie 6 meczów. Trudność przeciwników plus, uważam, że przeciwnicy są łatwi, nawet Lech nie jest teraz jakimś bardzo trudnym rywalem. Czy rywali u siebie, czy na wyjeździe, no to jedynego rywala w walce o europejskie puchary Lecha mają na wyjeździe. Punkty z przeciwnikami na plus, z tymi 4 drużynami zdobyli 8 punktów, więc jeżeli zdobyliby tyle do końca sezonu, to śmiem twierdzić, że europejskie puchary mogłyby ponownie zawitać do Warszawy. Uważam więc, że Legia ma autostradę do europejskich pucharów ze względu na to, że ich przeciwnicy, na przykład Lech czy Śląsk, są jednak zespołami, które są po prostu bez formy. Myślę, że największym przeciwnikiem Legii będzie w tej walce Raków Częstochowa, ale oni z kolei, moim zdaniem, mają troszkę trudniejszy terminarz, a Legia ma przed sobą takich przeciwników, z którymi no, te 9 punktów myślę, że może być do zdobycia, a nawet może i więcej, jeżeli pokonaliby bezpośredniego rywala, czyli Lecha Poznań, a jeżeli byłby remis, no to oczywiście cieszyłby się Raków Częstochowa. Czwarte miejsce Śląsk Wrocław, no większego zjazdu to nawet nie będzie miał twój stary po majówce. No zobaczcie sobie na ten zespół, na jesień 41 punktów, a na wiosnę tylko 10 i najgorsza drużyna ligi. No to jest dla mnie niemożliwe, chociaż kiedyś nagrywałem film na ten temat, jak Śląsk funkcjonuje. Opowiadałem w nim właśnie, że oszukują wszelkie statystyki, no wtedy nieźle się przyjął, ale kibice Śląska chyba troszkę zaszedłem im za skórę, zobaczcie zresztą sobie w komentarze. Natomiast zobaczcie sobie na ten zespół, który Możliwe, że obudził się dopiero w 87 minucie ostatniego spotkania z Ruchem Chorzów. Było 0-3, a mogli jeszcze zremisować. No, gdyby tylko Klimala wykorzystał tę sytuację do pustej bramki, ale pamiętajmy, że nawet jeżeli by wykorzystał, to i tak byłby to zaledwie remis z Ruchem Chorzów, który już prawie spadł z Ekstraklasy, także ich forma i tak jest bardzo słaba. Wygrali dwa mecze na wiosnę, także no szału nie ma i chyba pora w końcu wziąć się do roboty. Tym bardziej, że ich terminarz no nie jest jakoś specjalnie trudny. Ma przecież zespoły, które na wiosnę punktują bardzo słabo. No wiadomo, że jednak lepiej niż oni, bo przecież Śląsk zajmuje ostatnią pozycję w tabeli rundy wiosennej. No ŁKS, czyli jeden z najgorszych zespołów Ekstraklasy, który praktycznie już spadł. Cracovia u siebie, która walczy o utrzymanie. Radomiak też u siebie, który również walczy o utrzymanie. No i na koniec oczywiście wyjazd na Raków, no to to jest trudny mecz. A do tego meczu no Śląsk już powinien zgromadzić 9 punktów. No okej, no minimum 7 punktów, okej, powiedzmy, że mógłby się jakiś remis przytrafić, ale gdyby był po prostu w dobrej formie. A tak może się wydarzyć, że już do tego meczu z Częstochowianami szans na Europę nie będzie. Kiedy więc Śląsk ma zacząć punktować, jeżeli nie teraz? Okej, no ale to pytanie zadają sobie kibice Śląska co kolejkę. Pozycja i punkty średnia, forma na wiosnę, potrójny minus, trudność przeciwników na plus, u siebie czy na wyjeździe na plus, wyjazd tylko na Raków, reszta raczej easy. Punkty z przeciwnikami aż 10 punktów w poprzedniej rundzie, ale wiemy, że jesień jest całkiem inna niż wiosna, niemniej jednak tyle punktów zdobyli, więc ta kategoria jest u nich na plus. Powiem szczerze, że aż się dziwię, że tyle plusików zebrali, chociaż oczywiście jest to też na pewno pokłosie tej dobrej rundy jesiennej, bo na wiosnę są już po prostu dramatyczni, są w niesamowitym dołku, ale to jest jakiś chichot losu, że po 30 kolejkach wciąż mają szansę na Mistrzostwo Polski, także no muszą się obudzić, ale w obecnej formie niestety, ale nie można ich stawiać w jakiejkolwiek pozycji, która walczyłaby no, o europejskie puchary, czy o Mistrzostwo Polski to już w ogóle. Trzecie miejsce Górnik Zabrze i zobaczcie sobie w ogóle, jaka jest różnica w narracji, bo oni mają tyle samo punktów co Śląsk Wrocław, no ale jednak oni walczą o europejskie puchary i o mistrzostwo, a Śląsk przez to, że na wiosnę właśnie forma ich jest kapitalna. Wygrali 8 meczów, zaledwie 2 porażki i 1 remis i to właśnie daje im te możliwości, że już awansowali na podium. Co prawda Lech ich zrzucił na trzecie miejsce, ale jednak mają przed sobą takich przeciwników, że myślę, że te europejskie puchary wcale nie są tak odległe. Na początek Cracovia, która jest w rozsypce, ale jednak walczy o utrzymanie, więc szykuje się no ciężka przeprawa, tym bardziej, że ostatnio wywieźli punkt po heroicznej walce z Poznania. U siebie Stal, która już jest w gorszej formie mimo dobrego startu wiosny, nie wygrali meczu od 10 marca. U siebie Puszcza, a więc też trudny przeciwnik. Jednak pamiętajmy, że Górnik u siebie przegrał tylko jedno spotkanie na wiosnę z Legią. I na koniec najtrudniejszy przeciwnik, Pogoń, która również walczy o europejskie puchary. A więc tak, pozycja i punkty na plus, forma na wiosnę nawet 2 plusy, trudność przeciwników, no raczej wszystko się tutaj wyrównuje, u siebie czy wyjazd, Równa się raczej niełatwe wyjazdy na Kraksę i Pogoń, u siebie przeciwnicy raczej do ogrania, punkty z przeciwnikami 6 punktów, także też szału nie ma. Za Górnikiem wiele więc przemawia na jego korzyść, a w szczególności ta forma na wiosnę 25 zdobytych punktów to jest jednak coś, co zdecydowanie pokazuje, że zgłaszają aspiracje do tego, żeby powalczyć o europejskie puchary i myślę, że są też właśnie najpoważniejszym, najkonkretniejszym, najbardziej równo grającym przeciwnikiem, który może zagrozić Jagiellonii Białystok, jeżeli oczywiście utrzyma formę. Natomiast wydaje mi się, że tutaj też po prostu skończy się to na europejskich pucharach i i tak będzie to niesamowity wynik dla takiego zespołu jak Górnik Zabrze. Drugie miejsce Lech Poznań, czyli zespół, który zdobył aż 19 punktów na wiosnę, także więcej niż Raków, więcej niż Legia, więcej niż Jagiellonia, ale oczywiście te różnice są niewielkie. Natomiast tu też zobaczcie sobie, jaka jest narracja wobec Lecha, wobec Rumaka. No wszyscy są po prostu zawiedzeni, ale wcale się im nie dziwię, ponieważ no gdyby wygrywali takie ważne mecze, które mieli nawet trochę z gorszymi przeciwnikami, to spokojnie mogliby już być na miejscu, na którym jest teraz Jagiellonia. A tak mają 52 punkty, są wiceliderem, oczywiście, to jest bardzo dobry wynik, tylko że pamiętajcie, że na przykład zremisowali ze Stalą Mielec 0-0, zremisowali ze Śląskiem Wrocław u siebie 0-0, ostatnio z Cracovią także 0-0, z Górnikiem również bezbramkowy remis, choć w sumie jak patrzymy na ten zespół, to chyba nie jest to jakiś zły wynik. Natomiast mimo wszystko, jeżeli w 4 meczach zdobywa się 4 punkty, no to myślę sobie, że tak spokojnie mogło ich tam być z 8. No ale to już zostawmy, jeżeli mieliby tyle punktów, no to byliby teraz liderem, ale no można sobie gdybać. A w tym wszystkim jest plus taki, że mają lepszy bilans w bezpośrednich starciach z Jagiellonią Białystok, ponieważ no najpierw było 3-3 w Poznaniu, a później pokonali Jagiellonię 2-1, także wciąż to przemawia na ich korzyść, także nie muszą zdobywać 5 punktów, ponieważ tracą teraz 4 do Jagiellonii. Jeżeli dogonią Białostoczan, no to oni wtedy będą na pozycji lidera, także to jest dla nich wciąż ogromny plus, więc jest jakaś iskierka nadziei, ale najpierw Jagę trzeba dogonić, a wydaje się, że łatwych meczów to już nie ma z różnych względów. Ruch ostatnio wywiózł punkty z Wrocławia, ale umówmy się, w końcówce pokazali, jaką mają defensywkę. Legia u siebie, może lepiej u siebie, ale Legia na pewno ostatnio złapała gaz. Wyjazd na Widzew to trudny mecz, Widzew zaraz po Górniku jest najlepiej punktującym zespołem na wiosnę i na koniec Korona, która do ostatniej kolejki prawdopodobnie będzie walczyć o utrzymanie. Mimo wszystko wydaje mi się, że Lech jednak jest w takiej rozsypce, śmieją się wszyscy z Mariusza Rumaka, śmieją się właśnie z tego, że no ten zespół nie daje konkretów i no nie potrafi tych meczów przeciągać na swoją korzyść i no właśnie dlatego wydaje mi się więc, że poznaniacy mają swoje problemy, których nie da się nagle tak o zaleczyć na siłę. No myślę, że oni są po prostu na gorszej pozycji do tego, żeby zdobyć Mistrzostwo Polski i też do europejskich pucharów niż na przykład Legia, Raków czy nawet Górnik, więc Obawiam się, że ten sezon może się skończyć bez żadnych pucharów. Pozycja i punkty myślę, że na plus, bo jednak no, mają ich sporo, tylko 4 straty do Jagiellonii. Forma na wiosnę średnia. Trudność przeciwników raczej również jest tutaj wszystko wyrównane, ponieważ jest tam Ruch i Korona, ale także Legia i Widzew. U siebie czy na wyjeździe tutaj na plus, ponieważ u siebie mają Legię czy Koronę, a na wyjeździe z trudnych przeciwników tylko Widzew. Punkty z przeciwnikami raczej się równoważą, 7 oczek, średni wynik, jeżeli zdobyliby tyle samo, to o mistrzostwie nie ma co myśleć, no ale wtedy byłaby jakaś szansa na puchary. W moim odczuciu Lech miał już dużo okazji do tego, żeby dogonić Jagiellonię, żeby ich przegonić, nawet żeby zrobić sobie przewagę nad nimi, ale tego nie zrobił i wydaje mi się, że po prostu jest już na to za późno. I na koniec creme de la creme, Jagiellonia Białystok, lider Ekstraklasy, który jest zespołem, który po prostu jest najrówniejszy. I co by się musiało wydarzyć, żeby nie zdobyli mistrzostwa? No jakiś kataklizm albo po prostu podtrzymanie formy Górnika Zabrze, tak bym to widział, albo nagle jakiś wyskok Lecha, Legii czy Rakowa, który będzie wygrywał seryjnie. Chyba nie jest to możliwe, jeżeli popatrzycie sobie na formę tych zespołów, ale oczywiście jest to futbol, jest nieprzewidywalny, nie będę teraz pierdzielił frazesów, no ale tak mi się wydaje, że po prostu Jagiellonia, tak jak Legia do europejskich pucharów, ma autostradę do Mistrzostwa Polski, a jeżeli nie, no to nawet po prostu drogę ekspresową. Jaga zgromadziła 56 punktów, co jest oczywiście najlepszym wynikiem w Ekstraklasie, ale na wiosnę nie zdobyli ich za dużo, ponieważ tylko 18, więc jest to wynik średni, taki jak wszyscy. Tutaj oni nie mają jakichś niesamowitych wyników na wiosnę, ale jednak co u nich gra rolę? Stabilizacja, konsekwencja i powtarzalność. To są takie trzy najważniejsze sprawy, ponieważ na jesień punktowali dobrze, na wiosnę również punktują dobrze i to w obecnej sytuacji daje im po prostu miejsce lidera. A przed nimi naprawdę nietrudne mecze. Jadą na Stal, która nie wygrała od 10 marca. Potem u siebie walcząca o utrzymanie Korona. Tu oczywiście mogą stworzyć trudne warunki Kielczanie, ale powinni sobie z nimi poradzić. Najtrudniejszy mecz z tych wszystkich to na pewno wyjazd na Piasta, bo Piast ma ostatnio serię 3 wygranych meczów, więc jest po prostu w formie. Na koniec Warta Poznań, która no jeżeli się nie ogarnie, no to też może jeszcze skończyć na miejscu spadkowym. Jaga ma więc przed sobą przeciwników, którzy no walczą przede wszystkim o utrzymanie, a do tego niektóre z nich wciąż grają słabo. Pozycja i punkty, tutaj dwa plusiki, spokojnie. Forma na wiosnę średnia, tak jak u wszystkich. Trudność przeciwników, no wydaje mi się, że oni mają bardzo łatwy ten terminarz, na pewno łatwiejszy od reszty. U siebie czy na wyjeździe na plusie, ponieważ nie mają po prostu żadnych przeciwników z góry tabeli. Punkty z przeciwnikami plus 8, jest to bardzo dobry wynik, który osiągnięty teraz dałby Mistrzostwo Polski. Lech musiałby wygrać wszystkie mecze do końca, żeby Jagiellonię przegonić.
Czy Jagiellonia to powtórzy? Moim zdaniem ma ogromną szansę na to, nawet żeby zdobyć więcej punktów niż to 8 z tymi przeciwnikami, także no, szansa na Mistrzostwo Polski jest ogromna i moim zdaniem Jagiellonia jest konkretna i zdania nie zmieniam. Będzie mistrzem Polski. To już pewnie można było przewidywać, ale w takim razie na koniec pobawmy się w typowanie zespołów, które będą w europejskich pucharach, czyli zajmą drugie i trzecie miejsce, bo już nie mówię o tych zespołach, które walczą w Pucharze Polski, czyli o Wiśle Kraków i Pogoni Szczecin. To już pewnie rozstrzygnie się między nimi. Natomiast drugie i trzecie miejsce w moim odczuciu będzie to Górnik Zabrze i Legia Warszawa. Daj znać w komentarzach, co ty uważasz i jakich ty masz do tego faworytów. No i oczywiście zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia.